Przepis na pyszną zupę tajską. Przygotowuję wywar warzywny. Składniki naszej zupy to marchew, pietruszka, seler, pora, liście kafiru, wędzona papryka, pierś z indyka, pasta tahini, makaron bezglutenowy, mleczko kokosowe, olej kokosowy bezwonny i przyprawy. Na oleju kokosowym i odrobinie masełka podsmażam piersi. Dodaję do wywaru łyżeczkę pasty tahini. Przyprawiamy ekologiczną przyprawą, która zawiera anyż, bazylię, kozieradkę, cząber, czosnek, oregano, majeranek. I dodajemy piersi z indyka, szczyptę soli i wędzonej papryki. Teraz dodam makaron bezglutenowy, który połamię. Na koniec podlewam mleczkiem kokosowym i gotowe. Smacznego!